Poczekaj. A co chciałem powiedzieć? Od której do której czynne?
Angielski?
No.
Nie wiem, bo ja też się jeszcze nie na godzinę konkretną.
Aha, no to cześć. <laughs> Ciao. Piękna okolica, prawda?
Prawda.
A jak ładnie oklejona design. Prawdopodobnie firma z Zielonej Góry wam oklejała, tak?
Ja tak myślę, że
No piękna firma z Zielonej Góry, pozdrawiam. No, oczywiście Alex. I tu mamy też sarze. Zobaczcie, jaka pogoda dzisiaj jest. To jest dopiero numer, co? Szkoła Nauki Języków Alex, oczywiście obok mojej przyjaciółki z Aviva, obok tutaj jest pracownia Drobnostanu, a zaraz po środku jest pracownia Alex Słubice. Są to oczywiście nauczycielki, miodowe ich lata płyną z ich, jakby to powiedzieć, twórczości, a same pracując są twórczością. Są w pięknym pasażu tutaj, gdzie był kiedyś sklep ABC, księgarnia, nie ma tego sklepu, no ale trudno. W każdym razie szkoła Aleksa jest, jakby to powiedzieć, no, takim miodowym latem. Pozdrawiam Państwa.